Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Takstar HF580, słuchawki planarne. HiFiMan Arya Organic, też słuchawki planarne. <clears throat> W obu wypadkach mamy do czynienia z słuchawkami otwartymi, oczywiście. Na pewno rzuca się w oczy duża różnica w wielkości między organikami a Takstarami. Tak jest w istocie. <clears throat> Organiki są dużo, dużo większe od Takstarów. Co zaskakujące, Takstary są cięższe niż organiki, bo ważą bodajże 550 gram, czyli sporo, sporo ponad pół kilograma. Organiki ważą tylko 440 gram. Ja wiem, że to tylko to jest też dużo, no ale mamy tutaj planary spore. <clears throat> Takstary. Wykonanie. Może jeszcze powiem, że mają 32 ohmy. Są w miarę skuteczne. Z przenośnych urządzeń w większości też się już da ich słuchać, chociaż oczywiście lepiej zapewnić im lepszy wzmacniacz. <clears throat> Zresztą w większości przypadków słuchawki lubią lepsze wzmacniacze. Wykonanie. Widełki metalowe. Tutaj to też jest metalowe. Tu będzie też metalowy element, ta opaska taka będzie też metalowa pod tym elementem miękkim, przepraszam. Sama muszelka jest plastikowa, grill metalowy, blaszka perforowana taka jest. Powiedziałbym, że materiały w Takstarach są bardzo dobre. Z wykonaniem już troszeczkę gorzej. Proszę zobaczyć napady. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. One są po prostu nierówne. Wygląda tak trochę, jakby ktoś materiał, gąbkę, która jest w padach, jakby upychał ją troszeczkę. Metodą chałupniczą, moim zdaniem. Oczywiście pewnie to jest jakaś fabryka, gdzie jest gorsza kontrola jakości. Drugie pady, jakie mamy na wyposażeniu, Taka skórka syntetyczna, perforowana. Mięciutkie, tamte też są miękkie pady. Natomiast wadą tych padów są te elementy mocujące. Ja ściągając te pady, albo one już były pęknięte, albo pękły przy ściąganiu. W tych samych miejscach zresztą. Nie wiem, czy teraz mi się uda. Tutaj też jest pęknięte, też w tym samym miejscu. Jeżeli nawet nie było to pęknięte, to jest tak cienkie i kruche, że naprawdę bardzo łatwo to uszkodzić. No widać, proszę Państwa, no widać, te pady są naprawdę jakby ktoś te pady po prostu wypychał ręcznie w garażu. Tak to troszeczkę wygląda. Co sama muszla i pady nie są duże. Tutaj, o ile na głębokość niby jest w miarę miejsca, o tyle ja tutaj nie mogę dać spokojnie sobie ucha i tak w pełnym relaksie nosić tych słuchawek. Nacisk też jest, masa jest dosyć duża, nacisk jest dosyć duży, więc komfort noszenia tych słuchawek nie jest najlepszy. To nie jest jakaś tragedia. Ja mogę z tych słuchawek korzystać bez problemu, natomiast w takie upalne dni jakieś gorące, te małe pady i to zarówno skórkowe, jak i te, plus ten nacisk, plus ciężar, no robi się mniej ciekawie, mówiąc szczerze, dla mnie osobiście. No a ja mam spore uszy, sporą głowę. Ja wyciągam tutaj na maks znowu te widełki, tak żeby sobie je swobodnie założyć na głowę. Więc dla mnie to nie jest hiperwygodne, mówiąc szczerze. <clears throat> Kabelek. Z kabelkiem też jest ciekawa sprawa, bo czytałem gdzieś, że kabelek jest taki sobie. Na pewno jest niewymienny. Wchodzi do każdej muszli oddzielnie kabelek, ale niewymienny. Natomiast jest długi. Ile on ma gdzieś z 3 metry może mieć. Długi jest w każdym razie. 2,5 metra długi jest. Nie będę teraz sprawdzał, ale jest spory. To nie jest taki przenośny kabelek. Natomiast jest gruby, jest w takiej otulinie silikonowej czy jakiejś prosty. Jest giętki, w dotyku jest miły, nic nie mikrofonuje mi przynajmniej. Na końcu mamy metalową wtyczkę. Na końcu mamy metalową wtyczkę jacka 3,5 mm z nakręcanym na gwincie redukcją na dużego jacka. Dla mnie to połączenie pozłacanej wtyczki samej i tego korpusu metalowego takiego w kolorze chromowym, dla mnie to wygląda bardzo fajnie, bardzo ładnie. Przewód jest giętki, nie mikrofonuje, nie ma absolutnie temu przewodowi nic do zarzucenia. Uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Nie wymieniałbym tego przewodu na pewno.
Jeden z fajniejszych przewodów, jakie gdzieś w słuchawkach widzę, bo nie jest ani sztywny, ani się nie plącze. No wszystko jest tak, jak powinno być po prostu, ani nie mikrofonuje. No dla mnie jest po prostu naprawdę ok. Organiki, <clears throat> organiki, też metal, fornir, pasek forniru. Tutaj mamy z metalu odlewane. Nie wiem, wiem, że ci Państwo, którzy oglądali, mogą to przewinąć. Wiem, że dużo może też nie oglądało, więc muszę wspomnieć, że tutaj potrafią skrzypnąć i na mojej głowie skrzypią, przez to, że pady ocierają o widełki. <clears throat> Też szczypią tutaj palce. Mamy duże muszle i pomijając te ograniczenia, o których powiedziałem, problemy, żeberka duże, tak, żeberka duże wentylacji, skórka tutaj. No, te słuchawki dla mnie są naprawdę wygodne. Jeżeli pomijając oczywiście skrzypienie i pomijając szczypanie, słuchawki są bardzo wygodne, mają jak wszystkie HiFiMany produkowane chyba ostatnio małego jacka do każdej muszli wpinanego, kabelek taki, 1,5 metra, zakończony dużym jackiem. Szkoda, że nie ma redukcji żadnej do tego, nie ma nic więcej na wyposażeniu też. Więc kabel jest dosyć sztywny w takiej oplocie. No, wolałbym taki kabel, jak jest stosowany w tańszych HiFiManach, taki w takiej osłonce silikonowej, czy jakiś miękki, bardziej giętki. <clears throat> No ale jest ok. Ten wygląda, powiedziałbym, bardziej high-endowo, nie? Także tutaj tyle na ten temat. <clears throat> Czyli zdecydowanie wygodniejsze są słuchawki HiFiMana. No tak trochę te Takstary wyglądają przy nich jak jakieś takie spacerówki, prawda, nauszne. No one są takie nauszne, wokółuszne, takie gdzieś, nie wiem, może Azjaci mają trochę mniejsze uszy, nie wiem. Nie wiem. Ja wiem, że moje ucho to już jest za dużo, to za mało, <laughs> za mała jest te pady są po prostu za małe. Przejdziemy do brzmienia. Idąc od basu, Takstary mnie szczerze mówiąc zaskoczyły, bo gdzieś szukałem czegoś bardziej, myślałem, że będzie coś podobnego bardziej do 400 SE HiFiMana brzmienia, a tu jest całkiem coś innego. Całkiem inne brzmienie. Może też o tym zrobię filmik, natomiast dzisiaj porównujemy z organikami. Takstary mają po prostu sporo basu. Tak jak Arya Organic, tego basu jest sporo, już od dołu nie ma się co, nie trzeba tego basu szukać. Jest go sporo po prostu. Z tym, że potrafi różne tonacje tego basu dodawać też ciekawie. Natomiast W kategoriach absolutnych, jeżeli miałbym się czegoś czepić, to powiedziałbym tylko, że gdzieś takie artykulacje, gdzieś gdzie się pojawia bas z taką fajną chrypką, takim mruczeniem, no to nawet to organiki potrafią to zrobić lepiej, tak? I nie tylko organiki, ogólnie ten bas czasami jest taki troszeczkę, użyłbym słowa zaoblony, delikatnie. To nie jest nudny bas i nie jest jakiś taki po prostu niewyraźny, ale jest, proszę Państwa, nie jest taki perfekcyjnie, powiedziałbym, w fakturze swojej, taki oddany zawsze. Czasami można odnieść takie wrażenie. No tutaj mamy basik jak dzwon, jak to się mówi. Różne barwy, różne oddaje tonacje. Ta chrypka, takie mruczenie też fajnie oddaje. Idąc bardziej do średnicy, tutaj średnica, proszę Państwa, <clears throat> ogólnie HiFiMany mają chłodniejszą średnicę. Takstary uważam, że idą troszkę w drugą stronę. Takstary idą troszeczkę w drugą stronę. Tutaj ta średnica jest, powiedziałbym, lekko taka ocieplona, lekko zagęszczona. Ona gdzieś jest, basu, ogólnie tego górnego basu też jest więcej niż w HiFiManach i ocieplenej średnicy jest też takie, z takim dolnym zakresem wypełnionym. I to tutaj słychać, że dźwięk przez to jest taki gęsty. Od basu do średnicy dźwięk jest gęsty, gęsty. Wokale brzmią naprawdę dosyć naturalnie, blisko natura, ale jednak ja tutaj dostrzegam pewnego rodzaju nutkę ocieplenia i że idą w stronę lekko nutkę ocieplenia. Saksofon podobnie, fortepian też, trąbka, saksofon podobnie. Ta chrypka tutaj taka jest, jak powinna być. Więc chociaż tutaj już, bo idąc, tutaj mamy, tak jak Państwu mówiłem, trochę trudniej mi się o tych słuchawkach mówi, bo już parę filmików o nich zrobiłem. Tutaj mamy tą taką średnicę rozjaśnioną, taką powiedziałbym troszeczkę konturową u góry, ponieważ jakby jest rozjaśniona i bardziej ta średnica jest taka sucha, bym powiedział, sucha. Ta średnica na Takstarach jest taka bardziej mięsista, tak bym to też użył takiego słowa. Jest bardziej mięsista, górny zakres basu i średnica jest taka bardziej mięsista, z większą masą taką jest. Idąc dalej do góry, organiki lubią sobie przesybilizować, wysokie tony, też jakieś talerze są dość prześwietlone, doświetlone, prześwietlone, eteryczne, rozjaśnione, z takim właśnie potrafią syknąć, cyknąć bardziej.
Takstary z kolei, proszę Państwa, ja ich czytałem gdzieś, że sybilizują, potrafią syknąć. Ja absolutnie nie łapię tych słuchawek na sybilizacji jakiejś. Tam, gdzie jest sybilizacja w nagraniu, to one też jakby ją troszeczkę tonują, bo idąc dalej do góry, wysokie tony są w moim odczuciu troszeczkę cofnięte względem reszty pasma. Ja myślę, że to gdzieś na przełomie już średnicy i wysokich tonów się zaczyna dziać. Wysokie tony są takie, powiedziałbym, one są ok tak naprawdę, ale moim zdaniem nie są tak ładne jak średnica. Tutaj jednak powiedziałbym, że są cofnięte, ale nie mają takiej fajnej informacji. Ta blacha, jak gdzieś uderzenie w blachy, nie jest taka aż blaszana, ona jest taka bardziej, użyłbym słowa, taka bardziej właśnie sycząca, ale same dźwięki są cofnięte, stonowane, więc nie mamy tutaj jakiegoś odczucia, że coś nas atakuje raczej. Więc całkiem inne dwa brzmienia. Całkiem dwa inne brzmienia, jeżeli chodzi o balans tonalny. Jeżeli chodzi o... I tutaj wychodzi jeszcze jedna bardzo ważna cecha. Ona jest związana też, ona też jest, proszę Państwa, związana z budowaniem planów i generowaniem dźwięków przez te słuchawki. Arya Organic, jak już wspominałem wielokrotnie, one budują duże plany, dużo przestrzeni, dużo powietrza, dużo organiki oczywiście, dużo oddechu. Wiąże się to też na pewno z tym właśnie takim rozjaśnieniem, syknięciem, cyknięciem i ogólnie jest duży porządek na scenie, bardzo precyzyjne źródła pozorne. Tutaj mamy coś całkiem innego. Tutaj, proszę Państwa, tutaj idziemy, <clears throat> przestrzeń jest mniejsza na pewno, jest zdecydowanie mniej powietrza, mniej oddechu w tych dźwiękach. Wszystko jest bliżej głowy lub w głowie się odbywa. Szczerze mówiąc, wiem, że gdzieś tam czytałem o tych słuchawkach, bo te słuchawki są od dawna na rynku już, od paru ładnych lat. No, o takiej wielkiej holografii czy czymś. Ja tego absolutnie nie słyszę w tych słuchawkach. Tu nie ma jakiejś wielkiej holografii. Tu wielka holografia, można powiedzieć, jest w organikach czy w HD800 Sennheisera. I tutaj po prostu te dźwięki wychodzą jakieś poza słuchawki, ale nie widzę takiego czegoś spektakularnego. Wręcz przeciwnie, uważam, że dźwięk jest taki zagęszczony, taka magma średniobasowa górnego zakresu i średnicy jest taka, wypełnia tą przestrzeń, ale blisko słuchawek lub wewnątrz głowy, że tak to ujmę. I Same źródła pozorne są dosyć szerokie, takie duże plamy i one też nie są jakieś, w większości przypadków nie są jakieś bardzo precyzyjne, raczej to są takie kierunki, z których te dźwięki do nas dobiegają. Czyli sama prezentacja źródeł pozornych i barw jest taką magmą. Magmą, ja to mówię też w znaczeniu pozytywnym, bo wiem, że komuś się to może bardzo podobać. Nie każdy lubi takie suchotniki, nie każdy lubi taką analizę, niektórzy lubią właśnie takie wypełnienie, taką gęstość i masywność. Tu bym jeszcze użył też słowa przy Takstarach masywność. One grają masywnie bardziej niż na przykład HiFiMany 400S. Nie wiem, ciągle wracam do tych sławek, będę musiał taki film zrobić. Natomiast grają faktycznie inaczej też całkiem. I jeszcze jest jedna bardzo ważna cecha tych słuchawek, która mi osobiście przeszkadza naprawdę. To znaczy energia gdzieś na średnicy, tam gdzie są kobiece, szczególnie wokale, jak gdzieś śpiewaczka potrafi krzyknąć gdzieś coś głośniej, zaśpiewać, to po prostu czuję, że moje uszy są już atakowane. Już czuję taką energię, może nie chcę użyć słowa skrzeczenie, ale po prostu czuję, że ten dźwięk jest za blisko, jakby energia, tak jakby, nie wiem, jak Państwo na przykład nagrywa się jakieś dźwięki, instrumenty czy wokale mikrofonem blisko przy twarzy, przy ustach i później mamy głośnik średniotonowy w kolumnach i przyłożymy i czuć takie, że za blisko i za głośno. Tutaj czasami mam takie właśnie odczucie na tych słuchawkach. Nie wiem, większość jakoś producentów słuchawek czy nawet modeli na pewno sobie z tym świetnie radzi. Tutaj też jest niby ok, ale występuje takie zjawisko, że czasami śpiewaczka potrafi no tak nam za bardzo krzyknąć i czuję przester na bębenkach. Czuję, ogólnie dźwięk jest fajny, słucha się tego fajnie, ale te takie krzyknięcia czasami, czy jakaś trąbka albo potrafi, mimo tego, że są naturalne, to jakby i energia tych instrumentów, nie wiem, może to też jest mój kształt uszu, nie potrafię tego Państwu tutaj jednoznacznie stwierdzić, ale jakby energia niektórych dźwięków gdzieś koło średnicy i dolnego zakresu średnicy i górnego basu potrafi czasami być dla mnie taka atakująca uszy. Czuję po prostu taki przester jakby na bębenkach, więc nie wiem, czy też ktoś z Państwa podobne odczucia ma. Może to jest tylko związane jakby z kształtem mojej małżowiny usznej. Może tutaj jakaś występuje taka interakcja z tym planarem w tej małej muszelce, w tym małym padzie, nie wiem. Natomiast ogólnie ciekawe słuchawki, ciekawe słuchawki. Na rynku one kosztowały, dałem za nie na AliExpressie 540 zł, niecałe. Tu mamy słuchawki za 4000. Startowały Takstary z ponad 1000 grubo, HiFiMany 7000 czy 8 nawet tutaj był początek chyba ich historii z taką ceną. Dzisiaj te Takstary Myślę, że są niezłą alternatywą dla wielu słuchawek, niekoniecznie też planarnych, ale czy te HiFiMany z serii 400, Sandara zamknięta, Beyerdynamiki te serii DT 770, 880, 990. Pewnie Państwo jeszcze tutaj wiele by mogli podpowiedzieć modeli różnych. Te słuchawki są specyficzne przez sposób, jaki generują źródła pozorne i tą taką dla mnie zbyt dużą energię niektórych dźwięków na średnicy, tak jak Państwu to właśnie starałem się przedstawić. I to są na pewno fajne słuchawki, one potrafią bardzo przyjemnie zabrzmieć, bardzo ładnie, co u mnie też jest istotne i dla mnie. U mnie najlepiej one grają z lampowcem. Planary, ale nie grają, one mimo pewnego ocieplenia, pewne ocieplenie by nasuwało, że może lepiej je tutaj wpinać do na przykład do Bursona albo do, proszę Państwa, do takiego na przykład tego Doc Audio U3 Mini. Nie, Burson jest ok, Doc Audio już jest do bani, powiem tak, jest słabo, nie jest to świetne, nie jest to dobre połączenie. Natomiast na przykład Burson jest ok, pewnie wiele tranzystorów też będzie ok, takich bardzo wyrównanych. Espressivo E, bardzo fajnie mi się tego słucha. Espressivo dodaje, proszę Państwa, troszeczkę tym słuchawkom takiej holofonii, tył, przód troszeczkę i wytwarza się jakby większa głębia. Te wzmacniacze lampowe mają taką właśnie zdolność do tworzenia troszeczkę takiej swojej lampowej holofonii, innej prezentacji. No i tutaj akurat jeżeli chodzi o Espressivo, no fajnie mi się to zgrywa, fajnie się tego słucha. Też sobie troszeczkę radzą wtedy z tą energią taką ataku gdzieś na średnicy. Ona dalej gdzieś jeszcze jest, ale dla mnie jest korzystniej. Warto posłuchać. Na pewno cena do ich umiejętności i wykonania jest ciekawa, bardzo ciekawa i stanowi ciekawą alternatywę dla tych słuchawek, które Państwu wymieniłem. Pady, tylko te muszle, trochę za małe te muszle, trochę za ciasne te pady i duża masa, no tutaj to dla wielu osób może być problemem, ale na pewno bardzo ciekawe słuchaweczki. Na dzisiaj bardzo Państwu już dziękuję, pozdrawiam serdecznie.